Cristiano Ronaldo nie pojawił się na pogrzebie Diogo Joty i André Silvy. Rozlała się fala hejtu. Kapitan reprezentacji Portugalii przekazał rodzinie zmarłych piłkarzy, iż nie chce brać udziału w ceremonii. Chodzi o medialny szum, który pogłębiłby cierpienie rodziny obu braci. C R siedem miał obawy, że jego obecność zakłóci uroczystość ze względu na zainteresowanie, jakie by wzbudzał. Niektórzy pochwalili tę decyzję, ale wylała się również ogromna fala hejtu. Katia Aveiro, siostra Cristiano Ronaldo, stanęła w jego obronie w mediach społecznościowych, uznając, że piłkarz jest w bezsensowny sposób krytykowany. Wróciła do tego, co działo się w dwa tysiące piątym roku, kiedy w Londynie zmarł ojciec Cristiano i Katii. Oprócz bólu spowodowanego stratą musieliśmy poradzić sobie z ogromną liczbą kamer i grupą ciekawskich gapiów na cmentarzu. Wszędzie, gdzie tylko byliśmy. To była totalna destrukcja, żadnego szacunku. Jak można sobie wyobrazić, to nie było właściwe oddanie hołdu, wspomniała Katia Aveiro, odnosząc się do ogromnego zainteresowania mediów. Cristiano jest postacią medialną. Chodzi o coś więcej niż o nas. Chodzi o rodzinę. Gdziekolwiek się pojawia, jest zamieszanie. Kiedy mój ojciec zmarł, nie było szacunku. Wyobraźcie sobie mojego brata idącego na czuwanie przy Diogo i Andre. Nie bądźmy hipokrytami, dodała. Jak widać, bywają sytuacje, w których każde posunięcie może zostać źle zrozumiane. Ronaldo postanowił usunąć się w cień z myślą o rodzinie zmarłych.